Słyszałem Izabelo, że możesz załatwić pracę w serialu lub w telewizji. Wczoraj no, że... na TikToku to usłyszałem. <noise> Czy ja mogę załatwić pracę w serialu lub w telewizji? Nie, uważam, że każdy sam sobie e, może załatwić pracę. Zależy, co chcecie robić. Jak chcecie pracować w produkcji, no to wystarczy się zgłosić do. E, ja domów. chciałbym zagrać w serialu albo w jakimś odcinku telewizyjne. No, no Co mam zrobić? No to jeżeli chcesz zagrać w serialu czy w jakimś odcinku, no w serialu czy w odcinku, no ale to to jest masło myślane. No albo w jakimś programie telewizyjnym, albo no, w jakimś serialu, no albo no w, w jakimś odcinku. Się... No właśnie ja w jakimś odcinku. Nieważne, w jakimś, jakimś filmie chciałbym Słuchajcie, zagrać. No? no to dobrze, to już Ci mówię jak. Przede wszystkim musisz być w, jakimś, w jakichś agencjach castingowych, aktorskich, epizodystów, okay. statystów, najlepiej takie aktorskie, epizodystyczne. A gdzie te agencje znajdę? To w internecie? U mnie, czy? u mnie na profilu, ja to. o tym Czyli mówię. można do Ciebie napisać? Można do mnie napisać. Ja też Napisz filmie. do Izabeli jakie są agencje w Polsce. Ja o tym mówię też, o tych agencjach mm. na swoich social mediach, więc warto je śledzić. E, i teraz. ja się na... zgłaszam. To no proszę bardzo, zgłoś się do takiej agencji. No więc... ja się zgłosiłem, no teraz no się dobrze. zgłaszam. Co mam zrobić? Zgłosiłeś się do takiej agencji agencja mówi w takim razie, panie Arkadiuszu, bardzo poprosimy pana wszystkie tam dane. No i oczywiście musisz wypisać imię, imię nazwisko, a, tak, no to, to, to i tak, tak wszędzie. Tak. no i co? To taki, taki formularz Dostanę jakąś kartę, tak? że jestem w tej Jaki, agencji? Jakiś formularz, nie, nie żadnej karty, nie mhm. ma tam y, jakichś jakiś, No musisz formularz sobie mhm. wypełnić. I nagrać na pewno wizytówkę. Jeżeli. Wizytówkę, ja dam im wizytówkę, bo mam wydrukowane eee. wizytówki, takie imię i nazwisko i z numerem telefonu. Nie można takiej wizytówki Nie. dać? Jeżeli idziesz bezpośrednio do agencji, to oni ci sami nagrają taką wizytówkę. Postawią cię na białym tle, e, i telefonem czy kamerą. Zazwyczaj no, mają kamery, prawda? Będą nagrywać, będziesz musiał Czy yy, ja tak muszę się wtedy osobę. ubrać muszę w garnitur? Nie, ty tam... jesteś człowiekiem. No, na przykład sobie założę Jeden... krawat albo coś, czy mogę na przykład być tak na luzie, że mogę wie... się rozebrać na przykład? No, no raczej nie. nie. Jeżeli lubisz tak się ubierać, to lepiej, żebyś był z sobą. Jeżeli lubisz się ubierać w, w te shirty, no to lepiej. T-shirt, t-shirt, t-shirt. Albo może w polówkę. No właśnie, ale czy Ty byś się dobrze czuł w polówce? Ja Ciebie znam, wiem, wiem że nie lubisz polówek, więc jakbyś poszedł na taki casting w polówce, nie czułbyś się dobrze. Ale tutaj chodzi o to, o zapisanie się do bazy aktorów. aktorskiej. No, tu się zapisałem przed chwilą, wypełniłem no, formularz, dostałem, nie dostałem żadnej karty, tak jak się dostaje w dobrze, banku. No mogę, no to po prostu no. y, tam mówisz swoją wizytówkę, kim jesteś i tak dalej. To itd. Itd. nagrajmy taką wizytówkę. Dobrze. Ja jestem fajny gość i w ogóle jestem taki, mam 53 lata i w ogóle jestem zajebisty, bo w ogóle tutaj jestem taki, że mam TikToka, mam Instagrama, mam Facebooka i ja jestem i macie mnie wziąć i co? Bo co? Ja jestem taki gość. Dobrze? Ale do czego mają cię wziąć? Do, do filmu, jak chcą do filmu zagrać albo w serialu, Słuchajcie, albo... Żebyśmy, żebyśmy się też dobrze rozumieli, są castingi do bazy aktorskiej, są, są castingi do agencji Ja chciałbym zagrać aktorzy. w filmie, A są w telewizji, telewizji bym chciał zagrać. A są też castingi do filmu bezpośrednio. O, jak chcą do filmu. I wtedy, jeżeli jest casting bezpośrednio do filmu, no to yy, mówią, Panie Arkadiuszu, proszę bardzo, tutaj ten, ten jest tekst, proszę się go nauczyć i trzeba go będzie zagrać. I na przykład ja bym chciał zagrać 30 -latka. Czy nadaje się na 30 -latka, żeby zagrać? Yy, jeżeli będą chcieli, żeby 30-latek wyglądał jak 50 -latek, to sobie wezmą ciebie, bo tak wyglądasz. A jeżeli będą chcieli sobie 30-latka postażyć na 50 -latka, to wezmą sobie młodszy. Okej, okay, czyli do każdej roli trzeba nagrywać osobny casting z tego, co zrozumiałem. No to dobrze, to jeszcze raz spróbuję nagrać. Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Maciuszek, mam 53 lata, chciałbym zagrać tego 30-latka, którego potrzebujecie. Wystarczy? Tak, czasem wymagają, żeby coś powiedzieć z jakiejś agencji. Czasem A nie pytają, czy ja mam w ogóle jakiekolwiek doświadczenie, czy ja potrafię grać, czy ja w ogóle kiedykolwiek czasem grałem, jest czy, mam, tak. czy jestem aktorem, czy jestem w ogóle świetnie gościem. Czasem jest tak, że na przykład mówią, proszę powiedzieć o swoim doświadczeniu przed kamerą, prawda? Ktoś może powiedzieć, że jest na. Ja mam miejscu. bogate. Do, no dobra, to nagrajmy teraz y, taką wizytówkę, jakie ja mam doświadczenie przed kamerą. Ja mam bardzo bogate doświadczenie przed kamerą. Ja codziennie stoję przed kamerą i codziennie nagrywam. Ja chciałbym zagrać tego 30-latka. Może być taki casting? No ja tak lubisz krzyczeć, i jak taki jesteś, to taki nie jesteś. Ale jeżeli będą potrzebowali takiego 30-latka, który tak wygląda i który tak gada, no to cię wezmę. Nie, bo tak ja w ogóle nie rozumiem tego. Nie rozumiem tych agencji, nie rozumiem tych castingów. No przecież to yy, wiadomo, że takich jak ja, to w tej agencji jest pewnie 100. Tak. Tak. To po co oni jest... robią ten casting, zamiast zadzwonić do typka takiego, słuchaj Jasiu, mamy tam rolę dla Ciebie, y, 30-latka, który wygląda jak 50-latek. Po co te castingi w ogóle? Ja tego w ogóle nie rozumiem, po co ludziom zawracają dupę, jak nieraz słyszę o tych takich znanych aktorach, który mówił, byłem na 300 castingach i nic nie wyszło i o co chodzi? To, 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 to po to się idzie na ten casting, żeby nie dostać roli, czy żeby dostać rolę, bo ja nie rozumiem. Wytłumacz mi to. No ale wiesz, jeżeli idzie na casting, na przykład 50 aktorów, czy tam 300, takich jak to już no jednego. Ale dlaczego? No bo tylko jest jedna rola. Aha, to ale jest wiecie, na... ja na przykład bardzo lubię takie castingi, jak na przykład pisze do mnie ktoś z produkcji mówi, tak, reżyser zaprasza panią ten i ten z imienia i nazwiska, no właśnie. na casting. I wtedy na przykład ja idę na taki casting, bo jest taki reżyser fajny tutaj jeden w Warszawie. I ja wiem, że tylko będę ja i ewentualnie trzy jeszcze inne kobiety w moim typie. I to by było fajne, jak ja bym na przykład wiedział, że na przykład jest pięciu nas. Stoimy sobie jak po prostu na skazanie i y, reżyser czy tam produkcja mówi: Panu podziękujemy, panu podziękujemy, a Pan może zostać. Ale nie 300, 500. Jak można 500 castingów przeglądać, jak oni wszystko pieprzą to samo? Mam psa, mam y, sześcioro dzieci, to żona mnie ładnie. nie kocha i w I ogóle o sobie. Tak nie, nagrywajcie. Jeżeli ktoś powie, proszę powiedzieć parę słów o sobie, no to mówisz, nazywam się tak i tak. E, możesz możesz powiedzieć, gdzie mieszkasz, ale nie musisz. I na przykład pasjonuje mnie to, to i to. Moje doświadczenie, przed kamerą, jest takie, takie i takie, bądź nie jest w ogóle. Nie opowiadajcie, że na przykład mam dzieci, codziennie je zaprowadzam do przedszkola, jadę z nimi, to, to. Bo to już jest opowieść, jak ktoś będzie chciał na przykład, żebyś coś powiedział, jakąś anegdotę ze swojego życia, no to ci powiedz, na przykład i opowiedz anegdotę ze swojego życia, bo będzie chciał wiedzieć, jakie masz emocje, jak to opowiadasz. Ja to mam duże emocje. A jeżeli to tylko ma być, yy, mówię, yy, jeżeli to tylko ma być twoja wizytówka o to to powiedz, że na przykład, Podróżujesz, że lubisz nawet zwiedzać kościoły. A kogo to tak? interesuje w ogóle do tego serialu, Dobra, do tego, ale, że ja na wiesz, przykład zwiedzam co? kościoły albo zbieram znaczki. Kogo to nie, interesuje? Ja nie rozumiem nie tego. Nie zbierać. Ale Zbiedzą. tutaj chyba chodzi. A, <laughs> tutaj chyba bardziej chodzi o tą energię twoją, z jaką, jaką będziesz mówił. No ale ja mogę być taki bardzo smutny, poważny i... mogę. Castigo. A mogę być taki wesoły, no, zabawny ale i mogę tak dobrać, dalej. Mówisz na niejednym castingu. Ja nie byłem na żadnym castingu. Ja byłem do castingu do, do programów. Ja nigdy w życiu nie no startowałem właśnie, ale... do castingów e, telewizyjnych typu e, zagraj w filmie, zagraj w serialu. No ale nagrywałeś się też na przykład gdzieś tam do pamiętników z wakacji czy coś. No i nagrałeś siebie jaki jesteś po prostu. No i co? I to, i to wystarczy. Dobra, okej. Okay. To e, już castingi sobie przerobiliśmy. A co to jest ten recall, recall, recall? Ja wysłałem na casting, zadzwonili do mnie z produkcji. Panie, przyjeżdżaj pan, będzie recall. A to recall to już co? Będziemy tam klać, no to jest, czy będziemy, nie, co będziemy tam robić? jest takiego, że na przykład, powiedzmy było 30 facetów takich jak Ty. 300 nawet. No dobra, no, ale jak ja to, już 30. już, 30 było takich mężczyzn jak Ty, do jednej roli. I potrzebują Ciebie na recall i wtedy z pięciu na przykład, tylko pięciu zapraszają na recall i to jest jeszcze jeden jakby casting. I pięciu jest... może dostać tę rolę? Jeden. Jeden. A jak ten jeden dostanie, a, a później zrezygnuje, to co z tymi czterema? Zrobili ich konia, mają... zaprosili ich na recall i co? No to mają ich powiedzmy w zanarzu, że są muszą dobrać. Czyli rezerwowi. Recall Gdzie to są ci rezerwowi. Kiedy zrezygnował, no to możemy, może weźmiemy tego Franka, bo on też był niezły, nie po Recall. Dobra, okej, okay, to już tam przechodzę na ten recall. Już tak, wydałem pieniądze, żeby dojechać na ten recall. Wydałem pieniądze, żeby wejść do bazy, nagrać casting, być na castingu, to już dwa razy wydałem pieniądze. I na przykład dostaję rolę. To co? Wtedy yy, dalej mam sobie za na to zapłacić, żeby tam przyjechać, żeby tam, nie wiem, a gdzie będę spał, może na dworcu, no bo yy, to nieraz to kręcą parę dni, no i co będzie dalej? już się dostałem, mam rolę. No i ale co dalej? Co? Ale Produkcjami role... da, da mi pieniądze na Jezu, nie tak, ale... ale... to jest ważne, to jest ważne. Ludzie tego chcą usłyszeć. Ale mówisz o o czym? Już dostałem rolę, Przeszedłem lekarze, casting, recall telewizji. do telewizji. Jadę do serialu, będę grał w serialu, no, będę, to, będę to, grał lekarza, albo gliniarza, nie wiadomo co. I co wtedy mam zrobić? Spokojnie. Jeżeli są produkcje, które zwrócą ci koszty dojazdu o, i. i za castingi jeszcze, za castingi i za recall macie mi zwrócić. Czasem są takie produkcje, o. ale to się rzadko, zaraz to bardziej przy reklamach. Ale jeśli chodzi o serial, to są takie produkcje, że zwrócą ci za dojazd, ale zazwyczaj to nie jest, że samochodem i sobie zapłacisz tyle za paliwo, to ci A Ja samolotem chcę przelać. Tylko to jest równowartość biletu drugiej klasy z twojego miejsca zamieszkania. No ale tak? można lecie, jechać pociągiem za 30zł drugą klasą i można Pendolino przyjechać za 300 zwrócą mi 300 No nie, zwrócą ci tylko to 30 bo taka jest Pff. wartość biletu. To o to chodzi. Dobra, okej, okay, to jeszcze jedno i pytanie. I dostaniesz też nocleg. O, nocleg dostanę, a zapłacą mi w ogóle za to, że tam grałem? Zapłacą. Cię a jakieś tam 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 tam. tantiemy później podobno jak ten jak są. zagram, to są. tantiemy dostaję później. Są jest, tantiemy są są tantiemy każdą już tantiemy, parę dokumentów, są już. Będą, są. A, są. O tym też nagrywałam. Casting. Nudny ten filmik, ale to, mnie to I bardzo interesuje. Izabela ma to gdzieś, bo nagle już te 15 lat wysyła te castingi. Cudziennie casting, casting. castingi i niewiele gra. Widać po niej, nie? że niewiele ją widzieliście w produkcjach. Dobra, okej, okay. to teraz y, wygrałem casting na policjanta. Czy mam sobie przy, przyjechać z mundurem policjanta? Przecież ja nie mam munduru policjanta. Nie no, to jest garderoba i garderoba Cię ubiera. Garderoba, to ja mogę w ogóle bez niczego przyjechać. Mogę sobie wziąć A, później to... te rzeczy z garderoby? Nie, do jeżeli, domu? jeżeli faktycznie jesteś, jeśli chodzi o policjanta, to garderoba Cię ubiera, ale są też takie produkcje, że na będziesz grał normalnie cywila, tak, jakiegoś tam ojca czy coś, no to nie W moich ciuchach? Ja, kto mi za to zapłaci? Za pranie, za prasowanie, kto mi zapłaci za takie, za takie rzeczy? Co to, za, co to w ogóle jest za produkcja, żebym grał w swoich ciuchach? Ja swoje ciuchy to mam tylko do kościoła albo gdzieś, jak idę sobie na imprezę. Nikt Ci, kochani, nie zapłaci. To tak cienko jest w tej, w tej kinematografii polskiej. Tak. Za casting trzeba zapłacić, za ricol trzeba zapłacić, za dojazd trzeba zapłacić. Nie wiadomo, czy ci zwrócą, bo jakbym miał przyjechać samochodem, zwrócą mi 30 zł, a jechałem 600 kilometrów. Więc ja nie wiem, czy, czy się w ogóle opłaca. W ogóle powiedz mi jeszcze, jakie są stawki za granie. Pewnie z 5 tysięcy na dzień. Nie, yy, nawet się wahają od 200 paru złotych, nawet 200 zł. <laughs> Moja jedna koleżanka kiedyś dostała 550 zł za trzy zdjęcia, że na. Nie, ale to są żarty chyba. No, to to, to... jest To na statystę chyba, tak? Nie. Jest... Pomocnika aktora. Ja mogę być pomocnikiem aktora, czyli aktor będzie grał, ja będę pomocnikiem, 500 zł, niech mi dadzą. Nie, nie, nie. To jest 550 zł, faktycznie ona dostała za trzy dni zdjęciowe, gdzie miała główną rolę. E, a generalnie, no tak, takie naprawdę, w tych parę dokumentach to już powinny być takie stawki. 500 zł to minimum za dzień zdjęciowy. 600, to już jest tak. A ja myślę, że 8 to już by było tak naprawdę dobrze. To Dobra, zależy, czyli z stawek to ja na przykład jakbym nie podszedł do, do tematu, gdybym nie dostał dwa koła na dzień. Także jeżeli produkcja mnie tutaj ogląda, to poniżej 2000 nawet nie dzwońcie. Nawet nie dzwońcie, bo to nie ma, nie ma, nie ma sensu, nie ma, nie ma w ogóle ochoty. Słuchajcie. To, był pierwsza, to była pierwsza część e, takiego odcinka. Może wam to coś pomoże. Jak w ogóle zacząć w serialach? Jak w ogóle zacząć tą karierę e, w, w, w telewizji? Więc może wam tutaj troszeczkę to pokazaliśmy jak e, od czego zacząć, tak? Jeżeli macie pytania, piście tutaj w komentarzach pod filmikiem. Jeżeli lubicie ten filmik, możecie dać łapkę w górę, możecie to udostępnić. Myślę, że to będzie e, odcinek bardzo wiralowy, dlatego że ja chciałem to troszeczkę prześmiewczo pokazać jak wyglądają te castingi i w ogóle jak się traktuje e, podejście do tego wszystkiego i i też żebyście się nie bali. Wysyłajcie zgłoszenia. Wysyłajcie, zobaczycie, jak ja jestem idiota. I ja mógłbym startować do każdego castingu i pewnie każdy bym wygrał. Ale ja nie chcę. Ja nie chcę Wam tego zabierać. Wy też wysyłajcie <duszy> y <duszy> <noise> łapki w górę i będzie, będą kolejne części, jeżeli będziecie chcieli. Więc do zobaczenia. Pa, do jutra.